Wrum, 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 wrum. Udało się, jestem w domu! Ale po 2 dniach ten Dionizy zafundował mi podróż życia. 2 dni na miotle, po górach, lasach, polach, dolinach, nie wiadomo gdzie. W ogóle, gdzie on jest? No tak, poszedł sobie, tylko kubraczek zabrał, bałagan zostawił. Ja teraz nie zdążę, muszę przygotować eliksiry dla Alfreda. On je chciał na wczoraj. Ja nie wiem, jak ja z tym zdążę. Mam nadzieję, że nie będzie zły, że dostanie je dzień później. Ojeju.
Gdybym miał gitarę, to bym na niej grał. Gdybym miał gitarę, to bym na niej grał. Zaśpiewałbym czarodziejce Pamelce, tylko nie wiem, gdzie ona jest.
A, Dionizy, czy to ty?
Tererere. Pamela? Gdzie ty byłaś? Ja cię szukam i szukam.
Dionizy, chodź tu szybko do mnie, do domu, porozmawiamy w środku.
No pędzę do ciebie czym prędzej, już się za tobą stęskniłem.
O, proszę. Ja mu dam, jak tylko tu wejdzie.
Cześć Pamelka, gdzie ty byłaś? Tyle czasu cię szukałem.
Ty mnie szukałeś.
No, gdzie ten dżin cię wysłał?
Dionizy, ja nie wiem, gdzie ja byłam. 2 dni latałam na miotle. Ona sama latała, nie umiałam jej opanować. Cudem dotarłam do domu, a to wszystko przez twoje życzenie.
No faktycznie, ta miotła nie ma kierownicy i dlatego pewnie tak wyszło.
Dionizy, ty to jesteś jednak, wiesz? Jak możesz, proszę, zostaw mnie, bo muszę tu ważne zamówienie przygotować. Na wczoraj!
Dobra, nie będę ci przeszkadzał.
Chwila spokoju. Teraz dokładnie wszystko zrobić, żeby Alfred był zadowolony.
Pani Pamelko, mam kwiatuszka na przeprosiny. Może się już pani nie będzie na mnie gniewała, co?
Oj, Dionizy, dziękuję.
Może się mogę jakoś zrewanżować w ramach przeprosin, co?
A jest jedna rzecz, którą mógłbyś zrobić.
Mogę? A co to takiego może być?
Ja tutaj robię ważne zamówienie dla Alfreda, a ty musiałbyś mu je zanieść.
Dla Alfreda? Tego ze Szwecji, tego znanego?
Chodzi ci o Alfreda Nobla?
Tak?
To nie! Dionizy, Alfred Nobel nie żyje ponad 100 lat. Jak ty chcesz mu to zanieść?
Ja myślałem, że jak jesteś czarodziejką, to umiesz się przenieść w czasie.
No niestety nie umiem.
A, no dobra, to dla jakiegoś innego Alfreda, tak?
Tak, dla mojego przyjaciela, czarodzieja, z którym próbowałam porozmawiać, kiedy wysłałeś mnie na miotle nie wiadomo gdzie.
No dobra, to zaniosę mu. A mogę jakieś okularki? Bo chciałbym się przyjrzeć, co ty tutaj robisz.
A będziesz grzecznie siedział?
Postaram się.
Nie wywiniesz znowu jakiegoś śmiesznego numeru?
Postaram się być spokojny, jak aniołek.
No dobrze, to dam ci te okularki. Tylko masz być grzeczny, bo się pogniewamy.
Dobrze. O, teraz.
No jeszcze ci rękawek podwinę, bo ci zasłania całą rękę.
Okej. Teraz jestem przygotowany do obserwacji.
No, to dobrze. To tak, robimy eliksiry. Pierwszy to jest eliksir szczęścia z czerwienią.
Ja nie potrzebuję żadnego eliksiru, a jestem szczęśliwy.
Ty to, Dionizy, czasami jesteś aż za bardzo szczęśliwy, wiesz?
Za bardzo?
No?
A można być za bardzo szczęśliwy?
No chyba można, jesteś tego najlepszym przykładem.
No, jestem smok żartowniś.
Dobrze, drugi eliksir to eliksir mądrości z Yamadą. Trzeci eliksir to eliksir długowieczności
Mhm.
z fenoloftaleiną.
Z czym?
Z fenoloftaleiną.
Aha, gdzieś to słówko już słyszałem.
I ostatni to eliksir na <clears throat> porost włosów z oranżem.
To twój przyjaciel jest łysy?
No już nie jest, odkąd pije mój eliksir, to już ma włosy.
Aha, to chyba tylko jest dla czarodziejów, bo mi wystarcza szampon.
No mu niestety szampon nie wystarczył.
Mhm. No dobra, i co tutaj dalej będziesz robić? Bo już się nie mogę doczekać.
Teraz muszę dodać kolejny składnik, ale potrzebuję do tego jeszcze jednej rzeczy.
Ojejku, to masz strzykawkę! Ty jesteś pielęgniarką czy czarodziejką?
Dionizy! Dionizy, to nie jest strzykawka.
A, to jestem spokojniejszy. A co to jest?
To jest pipetka i ona służy do odmierzania płynów.
Aha.
To teraz trochę zasady do każdego.
Kap, kamp, płyną łzy, w kałużach jajty. Tra la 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 la. Tra la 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 la.
Dionizy, co ty robisz?
Śpiewam, żeby ci się lepiej pracowało.
No właśnie, trochę mnie tym śpiewaniem swoim rozpraszasz.
Tak? Zafałszowałem?
Nie no, bardzo ładnie śpiewałeś, ale ja się tu muszę skupić, żeby dobrą ilość dodać.
Dobrze. To ja będę patrzył, czy dobrze ci wychodzi. Tylko tak naprawdę to ja tam się za bardzo nie znam.
Ale możesz obserwować.
O, co tu się dzieje? Jakaś zupka się ugotowała?
Nie, Dionizy, to nie jest zupka.
Ale mi się zimno zrobiło. Coż tu takiego tam jest?
Tu mam takie kostki, które się dymią.
Dymią się? Właśnie widzę taki dymek.
Tak, bo to jest magiczna kostka suchego lodu.
Ja mam w domu też magiczną kostkę, tylko to jest kostka Rubika.
No ja nie wiem, czy kostka Rubika jest taka magiczna.
No dla mnie jest, bo zawsze mam problem, żeby ją ułożyć.
A, nie ty jeden, ja też nigdy nie umiem tego zrobić.
No dobra, a ta twoja kostka to co to jest?
To jest kostka suchego lodu.
Suchego lodu? Pierwsze słyszę, ale widzę, że się zamienia z ciało stałe w gaz.
Masz rację i to się nazywa sublimacja.
A, no widzisz, takie rzeczy mi tutaj przedstawiasz.
A myślisz, że ta kostka jest zimna czy ciepła?
Trudno powiedzieć.
A mogę sprawdzić?
A jak chcesz to sprawdzić?
A sprawdzę to właśnie tak.
Ojejka, ale mnie nosek zaswędział.
Czemu się o mnie wycierasz?
No bo mnie nosek swędzi.
A to nie możesz o swój nowy fartuszek się podrapać?
Nie sięgnę.
No tak, masz za dużą głowę, wszystko jasne.
No.
To uwaga, zobacz, teraz te kostki. O, ucieka.
O, uciekła.
Teraz te kostki będziemy wrzucać do naszych eliksirów. Zobacz, co się dzieje.
No jakieś hokus pokus, czary mary. W takich momentach ja zaczynam czuć chemię do nauki.
<laughs> Cieszę się, że czujesz chemię do nauki. Teraz zobacz, nasze eliksiry już zmieniły kolor. Musimy tylko poczekać, aż przestaną bąbelkować, żeby nabrały swoich właściwości. I teraz tak. Ja w tym czasie pójdę po pudełka, żeby to zapakować, żebyś mógł to zabrać, dobrze?
Dobra, to ja będę tutaj pilnował porządku.
Tylko niczego nie dotykaj.
Dobra.
To idę, za minutę jestem z powrotem.
Dobra. <laughs> A może bym tak dorzucił jedną kostkę tu? Jedną kosteczkę tu? Chyba się nic nie stanie. Ciekawe. Ale ja tu narobiłem! Pamelka, chodź ratuj sytuację, bo coś znowu spsociłem! Pamelka, chodź mi pomóż, ratunku!